Z strony hodowca drobiu różnego. Dzisiaj pokażę Wam, co jest w inkubatorze. Tu jest karta. Znaczy, no, zrobiłem to już. Dzisiaj już jest 13 dzień. No, 13 dzień, już jajka obracone dzisiaj wszystkie. Już całe dwa obracania były. No, a w środku mam jaja przepiórcze. Mam ich teraz chyba z 37 z 52. Było 53, ale jedno musiałem rozbić na sprawdzenie, czy to jest dwużółtkowe, bo było takie wielkie, jak takie, no takie malutkie kurze. Było takie wielkie, jak je rozbiłem, to były dwa żółtka, a więc z tego i tak by nic nie było. No i co, tylko nagrałem, żeby było coś na kanał. I teraz trochę już nie nagrywam. No i co? Sorry, że macham kamerą, ale siedzę na krześle obracanym. No i co? Subujcie, lajkujcie, komentujcie, a i jeszcze pozdrawiam hodowcę Miłosza, czy Miłosz hodowca. I no i subujcie, lajkujcie, komentujcie, jak będzie 60, no, znaczy 53 suby, wleci następny odcineczek. To cześć.